Widzimy się w powiecie legionowskim na siódmej edycji Biegu Zająca. Jesteśmy w pięknej scenerii lasów Nadleśnictwa Jabłonna w gminie Nieporęt. Bieg Zająca, tak jak wspomniałam, tytularny bieg. Tak naprawdę bieg jest dedykowany osobom chorym i osobom z niepełnosprawnościami. Bieg Zająca nazwa, bo biegamy z wolontariuszem Zającem. Ten bieg się odbył.
Super, brawo, brawo, mamy pierwszą osobę!
Polecam wszystkim udział w Biegu Zająca, warto pomagać, partnerzy są świetni, biegają super, jest dużo emocji, dużo radości, polecam wszystkim.
Brawo, dobrze.
Dzisiaj wbiegłam po raz szósty w Biegu Zająca, przebiegłam 2 km. Biegło mi się bardzo dobrze, lecz ciężko. Na co dzień biegam w grupie Rozbiegamy Nowy Dwór.
Kończymy startem o godzinie 13, myślę, że punktualnie. Biegiem głównym na 10 km, 5 km i Nordic Walking.
3, 2, 1, poszli! Poszli!
Dobra.
Pamiętajcie o dopingu na trasie, ale pamiętajcie też, że na tę trasę nie wchodzić, bo to jest bardzo ważne dla ich bezpieczeństwa. Powodzenia wszystkim Państwu życzę! Brawo, brawo! Powodzenia! Widzimy się na mecie, brawo! Trzymajcie się!